Kiedy wybierzemy się na pielgrzymkę do Ziemi Świętej, zwiedzamy Jerozolimę, niestety nie będziemy mieli możliwości pochodzenia po ulicach, po których chodził Pan Jezus. Nie będziemy mogli zobaczyć świątyni, której Jezus nauczał. Dlaczego? Ponieważ w roku siedemdziesiątym Tytus, późniejszy cesarz, sprawił, że Jerozolima została zrównana ziemią, świątynia została spalona, a w sto trzydziestym roku naszej ery cesarz Hadrian wybudował tam Elię Kapitolinę, zupełnie nowe miasto. Jezus zapłakał w dzisiejszej Ewangelii, bo wiedział, do czego doprowadzi zachowanie ówczesnych mu Żydów. Prawdopodobnie Jezus, patrząc na nasze zachowanie, na nasze grzechy, widząc konsekwencje, które mogą nas dotyczyć w przyszłości, również płacze. Jest bezsilny. Dlaczego? Ponieważ mamy wolną wolę. Więc lepiej patrzeć na nasze zachowanie, przewidywać przyszłość, żeby nie doprowadzić do katastrofy w naszym życiu.